No chyba każdy tak ma, że robiąc coś przez jakiś czas, często dochodzi do momentu, gdzie pojawia się jakieś wypalenie, bądź po prostu niechęć do robienia czegoś przez dłuższy czas, jeśli nie widać spektakularnych efektów. Ale kiedy robi się coś i zobaczy się taki komentarz, to zawsze ta motywacja wraca. Dziękuję za ten komentarz, jest to zawsze budujące. I skoro takie było życzenie, to jedziemy teraz z ćwiczeniami na siedząco, tak aby zrobić fajnie całą górę. Będziemy potrzebować do tego hantli i gumy. A najlepiej to dwóch hantli. I mając hantle i gumy, no ja gumy polecam mieć w kilku różnych grubościach, abyś mógł sobie dopasować ich moc do ćwiczenia, bo na plecy będziesz potrzebował, wiadomo, grubszej gumy niż przykładowo na triceps. Jeśli chodzi o hantle, to bezproblemowo zrobimy nimi cały biceps, triceps, a także barki. Możesz to zrobić sobie spokojnie przed ramiona. Natomiast jeśli chodzi o plecy i klatkę, to do tego będą potrzebne gumy do wszelkiego rodzaju przyciągań, wiosłowań z gumą. Tak samo na klatkę, można powiedzieć, wersja rozpiętek. Wystarczy, że masz coś do zamontowania na wysokości barku albo też na wysokości ziemi, gdzieś przy ziemi po prostu zamontować. Wtedy możesz sobie fajnie przyciągać lub montując wyżej masz do zrobienia spięcia. Rób normalne powtórzenia, ale też rób powtórzenia z mocnymi spięciami. Wtedy mięsień bardzo mocno musi pracować i kontrować tą gumę i wtedy angażujesz go w dużym stopniu. Więc takie spięcia warto robić. Innymi ćwiczeniami, jakie możesz zrobić z gumami, są ćwiczenia na biceps, na bark i mamy tak naprawdę całą już górę zrobioną, ale został jeszcze brzuch, który siedząc warto, a powiedziałbym nawet, że trzeba wzmacniać. Lecimy. Tylko tutaj wiadomo, przydałby się ktoś do pomocy, aby tą gumę podał. I taki zestaw ćwiczeń ja proponuję całość 3 razy w tygodniu, robiąc te wszystkie ćwiczenia w dwóch, trzech seriach. Jestem pewien, że przyniesie to naprawdę fajne efekty. A jeśli się podobało, to oczywiście napisz komentarz, czy było to przydatne i życzę dużo zdrowia.